Pierwsza połowa to nasza zdecydowana przewaga z osiemdziesiąt procent przy piłce. Zresztą będzie to można obejrzeć sobie. Ale chciałem o czymś innym powiedzieć. Po prostu no, na takim boisku no, nie chcę komentować gry nawet, bo to nie da się grać po prostu w piłkę nożną na takim boisku. Już nie pomijając warunki atmosferyczne, ale stan murawy, ciężko nazwać to murawą. Atakowali odważnie, no też to wyszło z tego, że my podeszliśmy dużo wyżej, nie? Graliśmy praktycznie na połowie boiska, no, chcieliśmy kreować grę, stwarzać sytuację, ale powiedziałem, nie ma możliwości na takim boisku kreowania gry. Choć przestrzegałem chłopaków, żeby grać mądrze, dobrze, skutecznie, dostosować się do warunków i wykorzystać jakąś sytuację. No, te sytuacji, tych sytuacji może nie mieliśmy i dlatego zero zero.
Bo wiedzieliśmy, że my, jak i oni, podejrzewam, że na tym, na tym terenie, na tym boisku jeden błąd mógł być nie do odrobienia, więc każdy pilnował tyłu, no i a z przodu, no co wyszło, to wyszło. Widzieliśmy, że obie drużyny miały po kilka tylko y, takich sytuacji, pół sytuacji. No, no, dla kibica faktycznie trudny mecz. <laughs> Chcieliśmy, planowaliśmy dwanaście punktów. No, mamy punktów tyle, ile mamy, więc no, niedosyt jest. Kilka meczy, kilka meczy, które powinni, powinniśmy zapunktować, nie udało się zapunktować. Kilka meczy, gdzie drużyny z tej ligi pokazały nam zupełnie inną piłkę, więc trudna, trudna runda, ale runda, która no, daje nam do myślenia, dużo nauki, doświadczeń. Mam nadzieję, że, że, że to zaprocentuje. No tak, tak, myślimy już o kimś, kto nam może pomóc. Na pewno naszym celem będzie utrzymanie. Czy się uda? No zagadka, zagadka, zobaczymy. Ta, ta liga naprawdę jest, no, no jesteśmy jedną z tych drużyn, które no, no, widać, że będą się biły o, o, to, o to utrzymanie.